Tu jest tak sielsko, nie? Tak anielsko. Jak u Kochanowskiego.
Serio? Teraz? O maturze myślisz?
Mm. A, a co to jest w ogóle? Jakiś e, amulet szczęścia?
Powiedzmy, <laughs> przydałby się. Nie, to kawałki litu. Unikat w skali europejskiej.
Mm, no tak, tak, bo ty jesteś profesjonalistką, znasz się na tym.
No tak, no chciałam iść na geologię.
Tak?
No.
Mm.
Kasa jest, ale w rafineriach i kopalniach, a ja nie chciałam się przyczyniać do globalnego ocieplenia.
Mm.
Proszę bardzo. Jesteśmy, oto nasza największa lokalna atrakcja, czyli pałac, w którym podobno straszy.
Wow. No wreszcie jakaś mroczna historia.
Wybudował go pewien hrabia na starym cmentarzysku dla swojej córki, ale nikt nie zdążył w nim nawet zamieszkać, bo od razu spłonął.
Aha. No co ty?
Hmm?
A zobacz tutaj.
Co?
Tu Francuz. Camille de Berrier zmarł w tysiąc osiemset trzynastym roku w grudniu.
No i co z tego?
No to z tego, że wcześniej byli sami Niemcy i Polacy, nie? A tu jest jakiś Francuz. Może właśnie tropu trzeba szukać wcześniej, nie? W epoce napoleońskiej.
<laughs> Dziadek cię zaraził obsesją? Bądźcie pijani jak Polacy.
Ale bądźcie równie dzielni jak oni. Napoleon Bonaparte.
No nie wiem, może, może się tu zakochał. Ożenił, zrobił dziesiątkę dzieci.
I zmarł. No ale jakoś za dużo tych Francuzów jak na taką małą wieś.